Wtorkowe południe na drodze powiatowej między Oleśnicą a Smardzowem zapowiadało się zupełnie zwyczajnie. Ruch był równomierny, pogoda stabilna, a trasa dobrze znana zarówno kierowcom lokalnym, jak i tym, którzy pokonywali ją codziennie w drodze do pracy. Nikt nie spodziewał się, że za chwilę ta spokojna droga stanie się miejscem dramatu, który poruszy cały Dolny Śląsk. Autobus linii podmiejskiej, przewożący 26 pasażerów, zbliżał się do jednego z prostszych odcinków. W środku panowała rutynowa cisza, ludzie rozmawiali półgłosem, przeglądali telefony, inni wyglądali przez okno. Z przodu kierowca oceniał sytuację, zmieniając biegi z powolną precyzją kogoś, kto pokonywał tę trasę setki razy. Autobus poruszał się pewnie, stabilnie, bez najmniejszego sygnału zagrożenia. W przeciwnym kierunku nadjeżdżał Opel prowadzony przez 33-letnią mieszkankę powiatu wrocławskiego. Jechała sama, według relacji policji skupiona, uważna, a samochód nie wykazywał żadnych oznak awarii. Nikt nie przewidywał, że w jednej krótkiej chwili dojdzie do zdarzenia, które zatrzyma życie na drodze na długie godziny. Sekundy przed tragedią były dla świadków trudne do uchwycenia. To właśnie tak bywa w wypadkach, które dzieją się nagle i bez ostrzeżenia. Wstępne ustalenia policji wskazują, że kierująca Oplem miała wykonać nieprawidłową zmianę pasa ruchu. Czy był to błąd chwili? Niewłaściwa ocena przestrzeni? A może czynnik, którego już nigdy nie uda się dokładnie ustalić? Tego jeszcze nie wiadomo. Pewne jest tylko jedno: samochód osobowy zjechał z własnego pasa i znalazł się wprost na torze jazdy nadjeżdżającego autobusu. I wtedy to się wydarzyło. Czołowe zderzenie. Dźwięk tego uderzenia nie przypominał niczego, co słychać na codziennych drogach. To było coś o wiele cięższego, pełniejszego, długiego odgłos metalu zderzającego się z masą pojazdu ważącego kilka ton. Autobus zatrząsł się gwałtownie, pasażerowie zostali rzuceni w różne kierunki, niektórzy upadli, inni trzymali się poręczy, próbując zrozumieć, co się dzieje. Auto osobowe zatrzymało się w miejscu, w którym siła uderzenia całkowicie zmieniła jego kształt. W autobusie panował chaos, ale nie panika. Ludzie próbowali pomagać sobie nawzajem, oceniając swoją kondycję po wstrząsie. Ktoś wcisnął przycisk awaryjny, ktoś inny natychmiast wybiegł na zewnątrz, by sprawdzić sytuację kierowców. Świadkowie, którzy znajdowali się na drodze, wstrzymali oddech, widząc skrawek osobówki wbity w przód autobusu. Jeden z przejeżdżających mężczyzn i kobieta zatrzymali własne auta i ruszyli z pomocą, co później w swoim komunikacie potwierdziła Straż Pożarna. Na miejsce błyskawicznie skierowano 3 zastępy Straży Pożarnej, 6 zespołów ratownictwa medycznego i patrol policji. Niebieskie i czerwone światła służb odbijały się w szybach zmiażdżonego pojazdu, a żółte światła migające na poboczu oświetlały miejsce tragedii jak teatralna scena.
Strażacy sprawili ogrzewany namiot pneumatyczny, w którym pasażerowie autobusu, niektórzy w szoku, inni z drobnymi urazami, mogli znaleźć schronienie przed chłodnym powietrzem i napięciem rosnącym wokół. 7 osób trafiło do szpitali: pasażerowie, kierowca autobusu i kierująca oplem. Wśród nich najciężej poszkodowana była 33-letnia kobieta z samochodu osobowego. Jej stan od początku określano jako krytyczny, a strażacy oraz ratownicy medyczni walczyli o każdą minutę, transportując ją do szpitala. Niestety, tuż przed godziną 18 nadeszła wiadomość, której każdy obawiał się od pierwszych minut akcji. 33-latka zmarła. Informację tę przekazał portal oleśnicainfo.pl, powołując się na policję. W tym momencie charakter zdarzenia zmienił się z dramatycznego w tragiczny. Dotychczasowa walka o stabilizację sytuacji, zapewnienie bezpieczeństwa pasażerom i zabezpieczenie miejsca wypadku została przyćmiona świadomością, że tego dnia jedna osoba nie wróci już do domu. Policja, strażacy i ratownicy medyczni kontynuowali działania do późnego popołudnia. Aspirant sztabowy Bernadetta Pytel, oficer prasowy komendanta powiatowego policji w Oleśnicy, w rozmowie z TVN24 potwierdziła, że główną wstępną przyczyną wypadku była nieprawidłowa zmiana pasa ruchu przez kierującą oplem. Ale śledczy podkreślają, że pełny obraz zdarzenia będzie wymagał analiz technicznych, przesłuchań świadków i dokładnego odtworzenia toru jazdy obu pojazdów. W autobusie przebywało łącznie 26 osób. Każda z nich w inny sposób przeżywała te dramatyczne minuty. Jedni byli w szoku, inni w poczuciu ulgi, że przeżyli, ale z przerażeniem patrzyli na uszkodzony przód pojazdu, który przypominał o ogromnej sile uderzenia. Dla wielu z nich ten dzień zakończył się wizytą w szpitalu na badania, dla pewności, że wszystko jest w porządku. Droga na odcinku Oleśnica-Smardzów przez wiele godzin była częściowo zablokowana. Kierowcy musieli korzystać z objazdów, a ruch odbywał się wolniej, zmuszając stojących na poboczu do patrzenia na miejsce, w którym los odmienił się tak nagle i bezlitośnie. Ta tragedia po raz kolejny przypomina, jak krucha potrafi być granica między zwykłą codzienną podróżą a dramatem, który zmienia życie wielu osób. Pokazuje też, jak ogromną rolę odgrywa jeden manewr, jeden moment nieuwagi, jeden fragment sekundy, w którym coś idzie nie tak. W Oleśnicy i okolicach jeszcze długo będzie mówić się o tej tragedii. O autobusie pełnym pasażerów. O kierującej oplem, która straciła życie. O świadkach, którzy zareagowali jako pierwsi. O strażakach, którzy w mroźnym powietrzu stawiali namiot, by chronić ludzi przed zimnem. I o chwili, w której zwykła droga powiatowa stała się sceną dramatu, który trudno będzie zapomnieć.